Ja osiemnaście, dziewiętnaście lat bezdomny i mnie Kłodzko wcale nie interesuje.
Nie?
Nie.
No,
Kłodzko budował. Dekarz najlepszy.
no. No,
No i tak, tak jest. Bezdomny zos-, zos-, dziewiętnaście lat. To jest dużo.
Ale to on coś śpi w krzakach, on sobie daje radę.
no widzi pan. Czy jednak się panu nie podoba, bo jest pan bezdomny?
Nie, nie, nie w tym rzecz, nie w tym rzecz polega, nie, nie. Bo ja się staram o mieszkanie, tylko że oni handlują mieszkaniami, aby sprzedać. A temu, co biedny na przykład jak ja, koniec, nie dadzą.
Nie masz pieniędzy, nic nie zrobisz.
Nic nie zrobi.
E, Co panowie uważają o Dniach Kłodzka?
Słucham?
Co panowie uważają o Dniach Kłodzka?
Nie, bo pani tak tylko mówi, a ja rozmawiam.
Aha, to jeszcze raz. Co panowie uważają o Dniach Kłodzka?
Piękna impreza jest.
Tak, podoba się panom?
Targi staroci,
Mhm.
pełna kultura. Pod ratuszem można pić piwo, też można to zaznaczyć.
No tak, to jest
Tak mandat
W miejscu
bardzo ważne.
wsadzą.
publicznym, tylko że jest płot. Ale jak tu ktoś będzie pił piwo z butelki, broń Boże, od razu sto złotych ma.
Mhm. Czyli panom się...
I wie pani tajemnicę miasta?
Tak.
Od Dnia Kłodzka? Cóż, wydaje mi się, że to jest naprawdę świetna sprawa.
Mhm.
Sam impreza na twierdzy oraz to, że zmienili, że nie ma teraz na stadionie, tylko jest na twierdzy, jest naprawdę też super.
Mhm.
Trochę mi nie odpowiada skład tego, że w ciągu dwóch lat cały czas występuje praktycznie to samo. To mogliby zmienić, ale ogólnie uważam, że to jest bardzo świetna impreza.
Aha, a co uważasz o zespole Bracia, który teraz będzie występował?
Szczerze mówiąc, nie słucham takiej muzyki, ale jak jest dobra ekipa i zgrani ludzie, to fajnie można się przy tym bawić.
A może jakieś propozycje na przyszłe lata?
Jak ja podam jakieś propozycje, to nie wiem, czy to, czy w ogóle oni się zgodzą, no ale... Hmm.
Zawsze można próbować.
Nie wiem, Prodigy nie przyjedzie.
A raczej nie.
Papa, Papa, Papa Roach też nie przyjedzie. Yy, no nie wiem, no... W sumie Komę można zaprosić.
O, można.
No. Ja bym był bardzo za Komą, także...
No.
No, w sumie innych takich, takich, którzy mogą przyjecha- przyjechać, to nie mam, ale... No, to są wszystkie te, które mógłbym podać.
No dzięki bardzo.
Również dziękuję.
Co pani sądzi o Dniach Kłodzka?
Że to jest fajnie, bo przyjeżdża dużo ludzi, jest tłok, nie mamy gdzie nawet przyjść mieszkańców.
No właśnie.
Jest fajnie, fajnie.
A co pani sądzi o koncertach? Czy to jest dobry sposób na spędzenie?
O koncerty?
Tak.
Co roku też są organizowane, czy...
Są, ale ja mało kiedy chodzę, ale tutaj zawsze chodzimy, coś zawsze kupimy coś fajnego, bo zbieram takie stare rzeczy.
Mhm. Aha, czyli pani bardziej targi staroci.
Tak, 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 tak. Bardzo fajne są.
Co pani sądzi o Dniach Kłodzka?
No, myślę, że są lepiej zorganizowane niż w zeszłym roku. Szczególnie to, że przyjeżdża zespół Bracia na stadion, więc wreszcie będzie się coś działo. E, Myślę, że jakoś targi staroci przyciągną ludzi, szczególnie jeszcze targi skał i minerałów, jak co roku. Chociaż myślę, że jeszcze powinna być jakaś impreza w muzeum, coś z nocą związana. Myślę, że noc muzeów była trochę za słaba w tym roku.